Nie trzeba przemierzać połowy świata, by dotrzeć do tak z pozoru odległych rejonów jak Kanada czy Sybir. Jest miejsce w naszym powiecie, w którym obie krainy są na przysłowiowe wyciągnięcie ręki. To Witkowice, sołectwo w gminie Kęty. Częścią tej wsi są przysiółki Kanada i Sybir. Wciąż funkcjonują w świadomości miejscowej społeczności. Częścią sołectwa Witkowice są przysiółki Sybir i Kanada. Dlaczego to właśnie tutaj zadomowiły się te nazwy?
One nie są tylko tutaj, bo w kilku innych miejscach też jest Kanada i zdarzają się Sybiry. I można to wytłumaczyć Kanadę na przykład w dwojaki sposób. Jedni twierdzą, że Kanada stąd, że komuś kojarzył się krajobraz z Kanadą, że to mogły być właśnie takie lasy jak w Kanadzie z wielkimi drzewami, jakieś pejzaże. A inni twierdzą, że w tym przysiółku, dzisiaj to jest cała ulica z przecznicami, mieszkały rodziny, które wyjeżdżały do pracy do Kanady. To był czas przełomu XIX-XX wieku, ale potem oni albo ich potomkowie w czasach kryzysu końca lat 20. wrócili tutaj, zamieszkali na starej ojcowiźnie, no i nazywamy ich Kanadyjczykami, i została Kanada. Natomiast Sybir wziął się z bardzo prozaicznego powodu. Jest to taki przysiółek, który, jakbyśmy to kolokwialnie powiedzieli, jest na wygwizdowie. Więc tam jest zimno, wieje i zimą, kiedy przychodziły śniegi, no nie takie zimy jak dzisiaj mamy zimy, tylko takie prawdziwe, jakie były dawno, dawno temu, nie szło tam dojść, bo drogi były zawiane, nie było takiego odśnieżania jak dzisiaj. No i ci ludzie byli odcięci jak na Syberii. I wszyscy z tego powodu, że tam było wietrznie, zimno i mocno zaśnieżone, nazywali to Sybirem.
I tak zostało.
I tak zostało do dzisiaj.